Teatrzyk Zielone Oko przedstawia.
Harry Turtledove. W obliczu nieprzyjaciół moich.
Co tak studiujesz, Heinrich?
Raport. Sprawdzam, ile Reichsmarek muszą przeznaczyć Stany Zjednoczone na potrzeby baz Wehrmachtu pod Nowym Jorkiem, Chicago i Saint Louis. I wiesz co?
Wiem, wiem, Amerykanie muszą więcej zapłacić. I to w dodatku nie w swoich zdewaluowanych dolarach, ale w twardej walucie.
Tak jest.
No cóż, mamy dwa tysiące dziewiąty rok i jeśli tego nie zrobią, dywizje pancerne wyjdą ze swoich baz i odbiorą im to, co należy do Imperium Niemieckiego. A jeśli poleje się krew, Stany będą same sobie winne.
A, na dziś już starczy nam tej pracy. Wkładaj płaszcz. W Berlinie mimo marca jest chłodno.
Jak długo jesteś w Oberkommando der Wehrmacht?
Dwanaście lat. Na czemu pytasz?
Tyle czasu w dowództwie, mundur jak się patrzy, a ty wciąż nie wyglądasz na żołnierza. Masz jakieś plany na dzisiaj?
Liza zaprosiła kilku znajomych, ale i my musimy się jak najszybciej spotkać.
Koniecznie. Erika mówi, że się za tobą stęskniła. Zaczynam być zazdrosny.
Szaleńcze. Porównaj tylko siebie i mnie. Raczej chodzi jej o kogoś do brydża.
Spójrz na ten pałac Rzeszy. Ludzie mówią, że klimat się zepsuł przez tego kolosa.
Jest wielki, to fakt, ale żeby aż tak... Ludzie mówią różne rzeczy. Wiesz, Willy, on jest wystarczająco wielki.
Ja czuję się przy nim taki mały.
A, to świątynia ku chwale Rzeszy i narodu. Tak właśnie masz się czuć. W porównaniu z potrzebami państwa i rasy germańskiej każdy jest mały.
Ale to my służymy państwu, a nie ono nam. A czy wiesz, że gdy Speer go projektował, bał się, że pałac przytłoczy nawet majestat samego wodza?
Nawet Speer nie mógł przewidzieć, co można zrobić przy pomocy techniki. No, ciesz się, że nikt ze służby bezpieczeństwa nie słyszy tego, co wygadujesz. <laughs> Pamiętam, gdy byłem jeszcze dzieckiem, to nad balkonem, gdzie przemawiał wódz do swego ludu, górował wielki germański orzeł. Potem orzeł został przeniesiony na dach, a jego miejsce zajął ogromny ekran telewizyjny. I teraz ponad Adolf Hitler Platz na milionowe tłumy patrzy twarz wodza z ekranu. Każdy go widzi.
Pałac wzniesiono przede wszystkim ku czci armii niemieckiej. Wiesz, wśród eksponatów zawsze zatrzymuję się przed wagonem, w którym Niemcy w tysiąc dziewięćset osiemnastym podpisały wobec Francji akt kapitulacji, a w tysiąc dziewięćset czterdziestym Francja wobec Niemców. Jest tam też pierwszy pancer, w którym Niemcy wjechali na Kreml, oraz jeden z szybowców desantowych, które dowiozły spadochroniarzy germańskich nad południową Anglię.
A co tu wyprawiało się za czasów Göringa? <laughs> Jakie orgie!
O, nie jesteśmy tacy jak nasi dziadowie. Oni nie wstydzili się żyć z rozmachem i odważnie myśleć.
<laughs> O, my nieszczęśliwi. Kierujemy imperium zupełnie innymi metodami niż było to za Hitlera.
Ech, chyba tak. Wiesz, Heinrich, czasem, czasem zazdroszczę ci zadowolenia. Stój teraz. Kiedy opuściłem szeregi Hitlerjugend, omal nie wstąpiłem do Wehrmachtu. Czasami myślę, że tak właśnie powinienem postąpić. A jest w końcu jakaś różnica między cywilem a wojskowym.
Czy mówisz, co ci serce dyktuje, czy też po prostu przypomniałeś sobie, że nie masz już osiemnastu lat? Bo jeśli o mnie idzie, to walczyłbym, gdyby tylko wezwała mnie ojczyzna. Jestem jednak całkiem zadowolony, że nie muszę nosić broni.
O, cóż, dla nas to o wiele bezpieczniej, że jej nie nosisz.
Popatrz na gmach Ministerstwa do Spraw Kolonii. W ilu oknach jeszcze się świeci.
O, co chcesz. Muszą obsłużyć rolnicze obszary Ukrainy, kopalnie Afryki, indyjskie plantacje bawełny, hodowlę bydła na równinach Ameryki Północnej.
No, moglibyśmy jeszcze wiele wyliczyć.
No. Tak, układanka bez końca.
Tak, masz rację. Bez końca.
<laughs> A wiesz, ilu Amerykanów trzeba, żeby wkręcić żarówkę?
Amerykanie to ciemny naród. Twój ojciec zawsze to mówił, Willy.
Pewnie z większą ulgą niż ja. Z Jankesami mogło być sporo kłopotów.
A, nieważne, co mogłoby być. Stany zawierzyły swojej neutralności i izolacji naturalnej, nie zwracały uwagi na upadek kolejnych państw w Europie i dlatego dwadzieścia lat później musiały stawić samotnie czoła połączonym siłom Imperium Niemieckiego i Japonii. Żaden ocean nie mógł powstrzymać pocisków zdalnie kierowanych.
A, powinno się takich wysyłać do gazu.
Ach, Willy, daj ludziom pożyć.
Nie, nie, jesteś zbyt miękki, Heinrich. O, za pięć minut mam pociąg, no nieźle.
O, mój już nadjeżdża. Do jutra, Willy.
Do jutra, Heinrich.
Ucałuj ode mnie Erykę.
No, <laughs> nie wiem, czy powinienem.
Kochanie, chodź tutaj.
Puść mnie, puść mnie!
Dopiero kiedy cię pocałuję.
Chcę zdążyć ze wszystkim przed przyjściem gości. Masz tu kieliszek ze swoim winem reńskim, Liebfraumilch.
W porządku. Dziewczynki, opowiadajcie mi wszystko po kolei.
O, ja tę Zuzannę kiedyś tak kopnę, że wpadnie do bramki.
Przecież jest tylko dziesięć minut przed umówionym terminem. Wiesz, że zawsze przychodzi wcześniej, więc trzeba było się przygotować. No, idę jej otworzyć.
Aha.
Zuzanna jest piłką, ciocia Zuzanna piłka, Zuzanna jest piłką, ciocia Zuzanna piłka,
Prosimy.
Heinrich!
Zuzanna.
Czemu te smarkate nazywają mnie piłką? Jestem niska, to fakt. I nie aż tak chuda jak ty, ale gruba też nie jestem.
Niesko.
Masz tu moją kurtkę z norek, zrób coś z tym okryciem.
Jawohl, meine Dame!
Wystarczyłoby Fräulein doktor, profesor. Ale i tak dziękuję, skoro już powiesiłeś moje futro, to może byś się ze mną przywitał.
Dzień dobry.
Liza nie widzi, może mi się upiecze.
A czemu nie zajrzysz do kuchni? Mogłabyś udawać, że pomagasz Lizie i przy okazji golnąć sobie sznapsa.
O!
<laughs> O, dobrze, że przyszliście. Zuzanna jest w kuchni i pomaga Lizie. Gottlieb! Co to, czyżby wąsy?
Mam nadzieję. Właśnie wraca moda na styl Führera.
To dziś?
Tak, myślę, że Alicja jest już gotowa. Powiedziałem jej, że ma poczekać. A jak Anna radziła sobie w tym roku?
Całkiem dobrze.
O, w końcu jeszcze jesteśmy. Gdyby sobie nie radziła, z pewnością by nas tu nie było.
Gdzie nie było, ciociu?
Yy, nie stalibyśmy teraz w przedpokoju i nie zastanawialibyśmy się, czy nas nie podsłuchuje jakiś mały gestapowiec o kręconych włosach.
Zabawne.
<laughs>
Kolacja!
O, proszę, idziemy na kolację, proszę bardzo.
Kolacja! Ach, wiesz, Ester, Alicja jeszcze nie wie, że te nasze rozmowy o dzieciach, podatkach, pracy i o tym, kto z kim sypia, są strasznie nudne.
A kto z kim sypia? To znacznie ciekawszy temat od pracy i podatków, prawda?
Poprzez zabawę wśród pól i łąk tracimy całą naszą moc.
Mm.
No, Gottlieb, czerwienisz się. A może chciałbyś spotkać panienkę taką śliczną i miłą, gdy pójdziesz odpracowywać swój rok na polu?
To niepraktyczne. Na pewno nie dla mnie.
No, dla nikogo z nas nie byłoby to praktyczne. Poza tym tę pieśń bezpiecznie jest śpiewać tylko we własnym gronie. Gdyby dowiedziała się o tym służba bezpieczeństwa...
W ogóle lepiej nie ściągać na siebie jej uwagi.
O.
Wiedzą o tym nawet dzieci.
No.
No, no, maluchy, gdy sprzątę ze stołu, pora spać, pora spać.
Tak? Tak, dzieci do snu.
Fajnie, że trafiają się w tym domu jeszcze jacyś mężczyźni.
No, widzę, że jesteś w mniejszości, co?
Niestety.
A ja staram się dbać o równą liczbę. W końcu mi za to płacą u Cajsa.
Alicjo, zostań z nami, tylko dziewczynki idą spać.
Ty już wszystko wiesz, Anno, prawda?
Tak, wiem. Dziś się wszystkiego dowiesz, już za chwilę.
No dobrze, a, ale czemu tak na mnie patrzycie? Wcale mi się to nie podoba.
Bo to jest bardzo ważna tajemnica, kochanie. No już przestań, proszę, to jest tak wielki sekret, że nie wolno ci go wyjawić nawet siostrom.
Masz trzymać język za zębami.
Tak.
Czekaliśmy, aż dorośniesz na tyle, by móc powierzyć ci ten sekret. Musimy być pewni, że nie zdradzisz przed nikim tego, co usłyszysz.
Ja już od roku wiem. I nawet tobie nie powiedziałam. Widzisz, jakie to ważne?
O co więc chodzi? Masz rację, Anno, nie wiedziałam, że kryjesz jakąś tajemnicę, a przecież jesteś moją najlepszą przyjaciółką. O co chodzi?
Jesteś Żydówką, Alicjo.
Nie wygłupiaj się, ciociu. Już nie ma Żydów. W ogóle ich nie ma, są kaput.
Jesteś Żydówką, Alicjo, i ty, i twoje siostry też. I Zuzanna, a także Ester, Walter, Gottlieb, Anna oraz twoja matka i ja.
Ale, ale, ale Żydzi byli wstrętni i źli i chorzy i nie byli rasowo czyści. I ja wiem to z podręczników i dlatego mądra Rzesza się ich pozbyła. Tak mówi nasza pani.
O, jedną z tych rzeczy, z którymi najciężej się jest pogodzić, jest to, że twoja pani nie zawsze mówi prawdę. Dla nas to szczególnie trudne.
Czy Anna jest wstrętna?
Nie, oczywiście, że nie.
Czy twój tata albo ja jesteśmy źli? Czy Zuzanna jest chora?
No, czasami jestem chora z rana, kiedy poprzedniego dnia wypiję za dużo whisky.
Zuzanno, cicho!
A, a, a co będzie, jeżeli ktoś się dowie, że ja, że ja jestem Żydówką?
Proszę cię.
Przecież jeżeli dowiedzą się o tym moje koleżanki w szkole, nie będą chciały się ze mną bawić.
Nawet gorzej, kochanie. Jeśli ktoś się dowie, że jesteś Żydówką, ci z Einsatzkommando przyjdą po ciebie i po twoje siostry, i po mamę, po mnie i po Sztucmanów, i po Zuzannę.
Nikt się nie musi o tym dowiedzieć, malutka. Nikt się nie dowie, chyba że ty sama zdradzisz siebie, a tym samym nas. Tak, kto ocalał, dobrze pozacierał po sobie ślady. Tak, tak, tak. Dobrze pozacieraliśmy ślady.
No, dokonał tego mój ojciec. Sfałszował informację o naszym pochodzeniu w Banku Informacji Rzeszy, wykazując, że jesteśmy czystej krwi aryjskiej. Nikt nas nie szuka tu, w samym sercu imperium. Nie mają żadnych powodów, żeby nas szukać. Jesteśmy bezpieczni. No, chyba że się sami zdradzimy. Możliwe, że kiedyś nasze dzieci czy wnuki będą mogły wyjść z ukrycia. No, ale nie my.
Nigdy, nigdy nie będziemy bezpieczni. Nigdy. Rzesza przetrwa tysiąc lat. Gdzie miałoby się znaleźć miejsce dla Żydów?
Może, tak jak obiecywał Hitler, Rzesza przetrwa całe tysiąclecia. Tego nie wiemy, ale jeśli nawet, Alicjo, to Żydzi istnieją już od trzech tysięcy lat. I Imperium Germańskie zawsze będzie wobec nas niemowlakiem. Tak czy inaczej trwamy. Wprawdzie udawać kogoś, kim się nie jest.
Nie cierpię tego.
Nikt z nas tego nie cierpi. Ale kiedy czasy są takie, jakie są, cóż nam innego pozostaje?
Och, nie pierwszy raz. Żydzi muszą taić swe pochodzenie. Dawno temu w Hiszpanii udawali katolików. Teraz my musimy udawać narodowych socjalistów. Ale w sercach wciąż jesteśmy sobą.
Nie chcę być Żydówką!
Jest wyjście, Alicjo. Możemy po prostu udawać, że nic się nie stało. My cię nigdy nie zdradzimy, niezależnie od twojej decyzji. Jeśli kiedyś zdecydujesz się nie mówić o tym mężowi, jeśli nie będzie on jednym z nas, jeżeli nie powiesz nic swoim dzieciom, nigdy się nie dowiedzą, że ty i one jesteście Żydami. Nie będziecie się różnić od innych mieszkańców Imperium Germańskiego. No, tylko że wtedy kolejny fragment czegoś starożytnego i cennego zostanie zniszczony.
Nie wiem. Nie wiem, co robić.
To nie jest takie straszne. Ja też płakałam, kiedy się dowiedziałam.
Ja też.
Ale wiesz, to trochę tak jak należeć do ekskluzywnego klubu. Nie mamy przecież wypisane na czole, kim jesteśmy, choć początkowo można się tak czuć. Jeżeli tylko dochowamy tajemnicy, nikt się o tym nie dowie. No, no i mamy własne święta. Na przykład dzisiaj.
A, a co jest dzisiaj?
Święto Purym. Niemcy i Hiszpanie, o których mówiła ciocia Ester, nie byli pierwszymi, którzy chcieli się pozbyć Żydów. Zawsze różniliśmy się od innych. Dawno temu w Persji król Dariusz, który panował nad
Wiecie, że chciałabym, aby ktoś postawił szubienicę dla Hitlera i Himmlera. Tylu naszych zginęło.
Chciałabym powiedzieć o tym siostrom.
Jeszcze nie teraz. Jeszcze są za małe. Dowiedzą się, kiedy przyjdzie pora, tak jak ty się dowiedziałaś. Jeśli prawdę pozna ktoś niepowołany, wszyscy zginiemy. To, że jest nas tak niewielu, nie znaczy, że ludzie na nas nie polują. Żydzi ciągle stanowią dobrą zwierzynę.
A, a my w tym pokoju, czy my jesteśmy jedynymi Żydami, którzy ocaleli?
Nie, są inni. W Wielkich Niemczech i w całym imperium. Z czasem poznasz wielu z nich. Zdziwisz się, kto do nich należy. A póki co, im mniej o nich wiesz, tym lepiej, gdyby miało dojść do najgorszego.
Mamy swoje święta, Alicjo, ale obchodzimy je tylko w ścisłym gronie. Te małe trójkątne ciasteczka, które jadłaś dziś na deser, to tradycyjne danie podawane z okazji święta Purym. Nazywają się kapelusze Hamana.
Fajnie, pasuje.
Tak, ale właśnie dlatego nie możesz ich brać do szkoły. Ktoś mógłby je rozpoznać. I nie możemy tak ryzykować, rozumiesz?
Nawet takie małe ciasteczka?
Tak, nawet takie małe ciasteczka. Nigdy, nigdy, rozumiesz? Nigdy nie możemy się zdradzić.
Dobrze, mamo.
Zrozumiałaś, Alicjo? Wiem, że składam zbyt wielki ciężar na barki tak małej dziewczynki, ale muszę to zrobić, W przeciwnym razie w ogóle nie byłoby Żydów.
Tak, tato, masz rację, ale... Ale to wszystko zaskoczyło mnie. Wcale nie wiem, czy mi się to podoba. No ale dobrze.
Witaj. <laughs> Witaj w większej rodzinie, kochanie. Dobrze, że z nami jesteś. Kochani, przepraszam, ale już pójdę. Jutro wcześnie zaczynam wykłady.
Już, ale...
Tak, tak, my też będziemy się zbierać, ale możemy zaczekać, aż Anna zaśnie. Nie potrwa to dłużej niż pół minuty. Wtedy wepchniemy ją do schowka na szczotki.
Ależ mamo, masz pomysły!
Chodźcie, wszyscy odprowadzimy was na ulicę.
No to chodźmy.
Chodź.
Chodźcie. No chodź, kochany, chodź. Anno, nie śpi. Zaraz będziemy w domu.
To policja!
Stój! Nie uciekaj.
Już. Odjechali.
Wszystko w porządku, malutka. Mogą się dowiedzieć tylko od nas. Rozumiesz?
Ja? Chyba tak.
No, no, to dobrze.
Wiem.
Dobranoc. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Tato.
O, nie musisz się tak ciągle bać, kochanie. Jeśli ludzie zobaczą, że się ciągle boisz, zaczną coś podejrzewać. Bądź zawsze sobą. Nikt się niczego nie domyśli.
Postaram się, tatusiu.
No.
Dobranoc.
Dobranoc, dobranoc, kochanie.
Tak oto kolejny raz przekazana została ta historia.
I w ten sposób przetrwa kolejne pokolenie. Ach, tyle już przetrzymaliśmy, kochanie. Jak Bóg da, to przetrzymamy i faszystów.
Ale łańcuch się wydłużył i ryzyko wzrosło. Dobrze, że nie pozwoliłeś małej uciec na widok samochodu policyjnego.
Ach, nie może robić takich rzeczy. Przez jakiś czas będzie bardzo spięta. Jest jeszcze mała. Dziwna rzecz, ale najgroźniejsze w tym świecie jest dla nas utrzymanie rasy.
Nikt się nawet nie domyśla, że ty czy ja...
<laughs> Dlatego kupujemy wieprzowinę.
Wiem, wiem. Po to robimy wiele innych rzeczy, dlatego udajemy prawdziwych Niemców. Łatwiej mi jest cytować Mein Kampf niż Pismo Święte. Ale najtrudniej jest dzieciom. A mamy ich jeszcze dwoje. Jestem strasznie zmęczony.